Witam serdecznie z muzycznego gołębnika Magika z wielkimi pozdrowieniami w poniedziałkowy dzień. W poniedziałkowy dzień jest to piękny dzień, jest to piękna pogoda, ale niestety też mam kilka rzeczy do omówienia z moimi fanami, z moimi kolegami, hodowcami gołębi pocztowych, oczywiście i nie tylko, i ozdobnych, więc z wielkimi pozdrowieniami dla hodowczyni, dla hodowców, dla fanów, dla wszystkich odbiorców mojego kanału. Więc zaczynamy. O co chodzi? Postanowiłem nagrać ten film z pomocą dla mojego sympatycznego przyjaciela, przyjaciela Bogdana Biernackiego z Nowego Sącza. Króciutko opowiem, żeby nie przedłużać, żeby ten film dotarł do Was, żebyście zrozumieli, o co tu chodzi. Mój kolega muzyk, mój kolega, który kręci mi klipy, mój kolega, który kręci wesela, mój kolega, który się zajmuje taką branżą jak ja, muzyczną i nie tylko. Kilka tygodni temu dotknęła go bardzo wielka tragedia. Na skutek tej tragedii utracił wzrok w 95%. Po prostu zawaliło się mu życie, bo utrzymuje się z muzykowania, utrzymuje się z kręcenia klipów, utrzymuje się z kręcenia po prostu teledysków weselnych i tak to wygląda. Proszę o pomoc dla niego, bo został chłopak po prostu bez środków do życia, nawet przed samymi świętami, bo nie jest w stanie nic zrobić, bo wiecie dlaczego nie jest w stanie nic zrobić, więc proszę o pomoc dla niego, taką zbiórkę, parę groszy, finansów, żeby mógł jakoś przetrwać chociaż ten ciężki okres w swoim życiu, żeby nie został sam, bo niestety wiecie, jakie są czasy dla niego i jakie są czasy dla wszystkich, a niestety niektórzy ludzie się odsuwają i nie chcą jakoś bliskim osobom pomóc, więc myślę, że ja nie zostawiłem swojego przyjaciela, a wy mi pomożecie, żeby chłopak miał jakieś dogodne, fajne te święta i jakoś przeżył kilka miesięcy do przodu, zanim jakaś będzie poprawa, a oczywiście wierzę w to, wierzę w cud, wierzę w to, że się chłopakowi polepszy i będzie mógł dalej działać i pracować. Więc Bogusiu, od mojego serca dla Ciebie zdrówka. Myślę, że będzie dobrze, będę się o to modlił, żeby było wszystko w porządku. Do celu. Po prostu chciałbym przeznaczyć 25 gołębi, 25 gołębi, które leciały w muszynce u mamy. Moja mama nimi leciała, gołąbki leciały sobie lekko, na spokojnie, gdzie wywalczyły wicemistrza gołębi, tak po prostu. Mama, kobieta, która ma 70 lat, opiekowała się gołębiami, miała zaznaczone gołąbki, po prostu tak to wygląda, jakie gołąbki są do typowania, na której nodze miała znacznik, ogarniała ta kobieta, więc tu są pucharki, tutaj są dyplomy na te gołębie. Mam kilka takich pocisków, można powiedzieć.
Tak to wygląda. Za takiego gołąbka, żeby było wszystko w porządku, 400 zł na konto Bogdana. Jeżeli ktoś wpłaci na konto Bogdana 400 zł za takiego gołąbka, jest 25 wyselekcjonowanych gołębi. Między innymi powiem tylko tyle, że gołębie poszły od Grześka Taraska do Muszynki. Wszystkie są. Poszły gołębie od Rafała Pasonia, mistrza mojego, też są. Te gołębie są tutaj w klatce. Nie będę mówił, co jest po czym, po prostu, żeby nie wybrali sobie najlepszych gołębi, bo wiecie, jak to jest. Powiem tak, chciałbym sprzedać wszystkie te gołębie i żeby te pieniądze trafiły dla mojego przyjaciela. Jeżeli ktoś będzie chętny zabrać całe stado tych gołębi, jest ich 25. Naprawdę super gołębi. Super gołębi. Pokażę kilka po drodze. Tutaj akurat mamy 0381 Grzegorz Tarasek. To jest gołąb od Grześka Taraska. Dostałem go w prezencie do testu na loty i gołąb wylatał wszystkie loty. Jest po wszystkich konkursach i czołował. Jest to piękna samica, która jest warta 400 zł, jak dla mnie, żeby było wszystko w porządku. Żeby było jeszcze bardziej wszystko w porządku, może ją ktoś po prostu zakupić za 800 zł. To są takie kwoty, gdzie myślę byłoby ok. Ale cena wywoławcza, symboliczna dla mojego przyjaciela jest to 400 zł. Jeżeli ktoś wpłaci 400 zł Bogdanowi na konto za tego gołąbka z potwierdzeniem, do mnie dzwoni albo na SMS-a, najlepiej zadzwonić. Numer mój to jest 790 211 552. Jest on wszędzie. Każdy hodowca pisze do mnie SMS-a, że w sprawie gołębia, jakbym nie mógł oddzwonić, bo mogę być na gołębniku, mogę być w studiu, albo teraz za chwilkę będę też nagrywał kolendy, więc jest to ciężki temat, żebym odebrał telefon, ale oddzwaniam, więc napisać konkretnie, aby ktoś był zainteresowany. Za całe stado, jakby ktoś chciał wziąć, zrobimy lepszą cenę i też po prostu trzeba wpłacić. Można przyjechać gołębie oglądnąć, jak najbardziej. Tylko konkretnych ludzi, a nie ludzi, którzy przyjdzie ktoś sobie kupić jednego gołębia albo coś. To mnie nie interesuje. Ja to chcę zrobić bardzo szybko, bardzo fajnie i tyle. Skoro mogę tutaj pokazać, przepraszam. No tutaj są gołębie, tu jest drugi przodownik GMP, na przykład z tamtego roku. Chyba znacie, bo ja na młode się specyfikuję, lubię sobie lecieć, więc po prostu nie będę pokazywał. Tutaj mamy taki jeszcze na przykład pucharek z tamtego roku.
Mistrz gołębi młodych, seria 15 z 8. Gołębie śmigają, jakoś sobie człowiek radzi. Jest tu za mną wszystkie puchary, które są, to praktycznie oprócz tych czterech tutaj z tego roku z Gołkowic. Zaczynaliśmy hodowlę, więc delikatnie poleciało. Wyniki są fajne, gołębie są wyselekcjonowane. Zdobywam gołębie od fajnych hodowców. No mówię, Grzesiek Tarasek, byłem u niego na gołębniku, wielu hodowców byłem. Jest tam po prostu selekcja konkretna, więc polecam Grzegorza Taraska. Jakby też tam chciał sobie ktoś jakieś zamówić gołąbki, no to celować do tego hodowcy, bo jest ok. Jest blisko, bo jest z Bobowa, niedaleko mieszka, a materiał jest konkretny. Więc mówimy jeszcze raz. 400 zł na Bogdana konto i taki gołąbek leci. To jest pierwszy Tarasek. Trzymam gołębia, najlepszą samicę od Grzegorza Taraska i ona idzie jako pierwsza. Resztę gołębi nie powiem, a są też gołębie Rafała. Więc tak, 400 zł za maszynę. To są gołębie nazywane przeze mnie nie gołębie, tylko pociski. Naturalna, piękna selekcja jest w rękach. Super. Teraz tak delikatnie, żeby nie było. Jest tutaj gołąbek, niesamowity pocisk. Jest to Malcer Albrecht i mój najszybszy samiec, który jest po 11 konkursach w Muszynce. Obrączka to jest 230, Muszynka 230, tak wygląda gołąb. I też 400 zł dla Bogdana. I jeszcze raz powtarzam, że jeżeli by ktoś chciał kupić całe stado, zrobimy lepszą cenę, oczywiście po wpłacie z potwierdzeniem na Bogdana konto. Gołąbki ktoś zabierze osobiście, zrobimy zdjęcie, nagramy film, odbiór gołąbków, żeby było wszystko w porządku. Oprócz tego, jeżeli ktoś nie chce kupić gołębia, może mu wpłacić nawet jedną złotówkę, 2 złote, 10 złotych, kto ile może. Pomóżcie mojemu przyjacielowi, bo ma rodzinę, ma wspaniałą żonę i ma wspaniałego syna. Następna sprawa o gołębie. O gołębie są tutaj, gołębie są w domu, będą trzymane w garażu, w celkach, są przygotowane fajnie do odbioru. Następna sprawa. 40 zł płyta Kamila. Każdy, kto chce zakupić płytę, dajemy na początek 10 tych płyt. 40 zł wpłacasz, 40 zł na konto. Możesz wpłacić stówę, możesz wpłacić 50 zł, ale żeby to było wartość tej płyty i wpłacacie na Bogdana konto 40 zł albo stówę z potwierdzeniem Do mnie SMS-em i dane, gdzie mam wysłać płytę. To jest też, myślę, moim zdaniem taki prezent dla Was na święta. Nie jest to wyłudzanie pieniędzy, że trzeba komuś wpłacać, nie. Po prostu ja to chcę zrobić dla niego i proszę Was o pomoc. Pomóżcie mu. Błagam Was, pomóżcie mu, bo ja wiem, że to jest, po prostu chłopakowi się zawalił świat. Zrozumcie to z całego serca. Każdy ma w życiu problemy różne, trzeba się szanować, miłować. Dzisiaj się nienawidzimy, a za 2-3 dni możemy za kimś płakać. Tak to też wygląda. No nie musimy się szanować. Każdy w życiu popełnia błędy, nienawiść, złość, różnie bywa. Ale w takiej sytuacji nie ma tutaj nienawiści ani złości, tylko pomóżcie. Jestem w stanie mu przeznaczyć nawet 200 płyt, ale kupcie i wpłaćcie mu te pieniądze. Płyty są przygotowane, złożone, cały karton można też kupywać. Możecie wpłacać stówę, 150, ale wpłaćcie mu 40 zł. Każde potwierdzenie z płytą wysyłamy, my automatycznie wysyłamy z automatu do Was płytę. Już Was nie będzie kosztowała nic, po prostu odbierzecie sobie płytę. Więc każdy datek jest dla niego dobry. Oczywiście jeszcze raz powtarzam, pomóżmy temu człowiekowi, bo on zasługuje na pomoc. Zasługuje na pomoc z mojego doświadczenia. Zasługuje. Były czasy w tym roku, że tam się mi noga poślizgnęła chwilę, nakręcił mi kilka klipów, pomógł, też mnie wspierał w ciężkich chwilach i nie tylko, więc dla Bogdana Biernackiego pomoc z mojego serca, z waszego, więc proszę wszystkich hodowców, hodowczynie, moich przyjaciół, a przyjaciół mam super wielu w Polsce, pomóżmy chłopakowi, wpłaćmy mu datek, żeby on mógł przeżyć okres świąteczny i troszkę miesięcy do przodu, zanim będzie jakaś diagnoza postawiona i co będzie dalej. Na początek błagam Was o pomoc dla niego. Wszystko jest. Sprezentuję jeszcze kilka fajnych gołębi, jak trzeba będzie. Na razie mamy 25 gołębi i 200 płyt. Zaczynamy od 10 płyt i od 25 gołębi. Możecie wpłacić bezinteresownie, nie za płytę, nie za gołębia. Też możecie. Ale jeżeli któryś hodowca chce fajnego gołębia, a tutaj 25 gołębi jest wyselekcjonowany. Tutaj nie ma byle czego i proszę mi zaufać, a hodowcy z Polski to potwierdzą, między innymi Rafał Pasoń i wiele innych fajnych hodowców. Nie będę wymieniał, bo nie ma sensu. Życzę Wam zdrowia, wszystkim wesołych świąt. Życzę Wam radości. Godźmy się, poprzepraszajmy wszystkich, żyjmy, bo się źle przepraszam, bo się dzieje źle na tym świecie. Trzeba sobie pomagać. Trzeba sobie pomagać. W życiu jest różnie, ale trzeba sobie pomagać. Boguś, trzymam za Ciebie kciuki, będzie wszystko dobrze, a myślę, że moi fani, moi znajomi, przyjaciele Ci pomogą. Pozdrawiam Cię serdecznie. Zdróweczka.